Jak co roku na wszystkich przybyłych sympatyków czekać będą rozmaite atrakcje. Organizatorzy zadbają o najmłodszych i o najstarszych przyjaciół klubu. Nie zabraknie specjalnego namiotu sektora rodzinnego, w którym dzieci będą mogły miło i aktywnie spędzić czas. Zorganizowana zostanie także zabawa taneczna "Mamutowe Disco". Dla nieco starszych klub przygotował ciekawe konkursy z nagrodami oraz wzorem ubiegłego roku pokaz treningu zapaśniczego na pełnowymiarowej macie. Nie zabraknie oczywiście prezentacji pierwszego zespołu G K S-u Bełchatów, którą poprzedzi prezentacja wszystkich drużyn występujących w bełchatowskim klubie. Tradycyjnie będzie można zakupić oficjalne gadżety w klubowym namiocie oraz odwiedzić stoisko Stowarzyszenia Sympatyków G K S-u Bełchatów. Tegoroczna zabawa odbędzie się w piątek dziewiętnastego lipca, tradycyjnie na Placu Narutowicza w godzinach od osiemnastej do dwudziestej drugiej.